Witam bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić bardzo prostym sposobem takie balerinki dla dziecka. Mam ich tutaj kilka przykładów, trochę większe, no i całkiem malusieńkie dla noworodka. Tą aplikację to można, te balerinki robimy w ten sposób, ja już tutaj jedną mam, zrobiłam już tak wysoko. Tą aplikację robimy na samym końcu, to znaczy możecie tutaj zrobić, ja już robiłam takie okrągłe elementy z niedźwiadkiem, oczka do tego i, i buźka i uszka, to bardzo ładnie wyglądało, więc tą część zostawiam y, po prostu pustą, pokazując wam, wam to, ponieważ to zależy tylko i wyłącznie od Was, jaką aplikację tam z przodu chcecie mieć. Sposób jest bardzo prosty. Na ogół wszystkie buciki robi się pięte na szydełku z włóczki. Ja mam to po prostu na, to jest kawałek filcu. Tutaj Wam pokażę. To są takie, takie kawałki filcu, które można dowolną, na dowolną wielkość przyciąć. Ja już tutaj mam jeden taki przykład, ponieważ ten bucik będzie robiony w ten sam sposób, co ten tutaj, który Wam pokażę. Po prostu odrysować tą, tą podeszwę możecie również odrysować od bucika waszego dziedziusia, bo to tylko trzeba zawsze wziąć pod uwagę, zaraz Wam to pokażę. Trzeba wziąć pod uwagę, że po prostu na tej podeszwie, którą zrobicie, to nie musi być z filcu, to może być z kawałków resztek skóry. Tylko jedno odradzam robienie to z gumy, ponieważ guma, jak będziemy później robili ten, obrabiali te otworki, to guma po prostu tutaj specjalnie zrobiłam taki, rozrywa się. Rozrywa się i oczywiście ta cała nasza praca jest do wyrzucenia. Ten kawałek filcu, czy, czy tak jak wspomniałam, jeżeli chcecie to zrobić ze skóry, po prostu wycinamy i robimy otworki. Otworki możecie zrobić albo takim urządzeniem, które tutaj wypożyczył mi mój mąż.
do robienia otworów w pasku ze skóry, czy ten, to są różne tutaj wielkości tego. Ja wzięłam tą najmniejsze, te najmniejsze otworki. Albo po prostu grubą igłą yy, też można to zrobić. Tu chodzi tylko o to, żeby te otworki były, żebyśmy mogli później tym szydełkiem przez te otworki tam się dostać, żeby zrobić to okrążenie. Zaraz Wam pokażę. Żeby zrobić to okrążenie, chyba tutaj jest najlepiej, które robimy jako pierwsze. Co jeszcze mogłabym do tego dodać? Aha, to pierwsze okrążenie zawsze, oczywiście to zależy tylko i wyłącznie od Was, a, ale ja proponuję zrobić z włóczki z bawełny, bo jest mocne i wtedy bardzo dobrze trzyma się to na tym filcu czy na skórze, połączone z normalną włóczką, którą robimy sweterki czy skarpetki. Tak jak wspomniałam, ja robię to tą wielką maszyną. Możecie sobie oczywiście zaznaczyć, gdzie te otworki mają być. Troszeczkę krzywo wyszło. Ja to przeważnie robię bez zaznaczania. Jak wycinacie, jak mierzycie stópkę dziecka, to pamiętajcie o tym, chciałabym tutaj też to, bo zapomnę. W tej chwili ten model, który tu wycięłam, ma dziesięć centymetrów. To jest to samo, co tutaj robiłam. Natomiast to ma dziewięć centymetrów. Musicie zawsze wziąć pod uwagę, że później jak robimy, yy, przeciągamy tą, tą yy, włóczkę, to automatycznie to troszeczkę się podwija. Już musicie to odjąć. To znaczy, że w tym wypadku nie będę miała po zakończeniu yy, bucika, nie będę miała dziesięć centymetrów, tylko dziewięć i trochę, trochę. A więc robimy jako pierwsze robimy ym, otwory. W takich odstępach po pięć milimetrów mniej więcej. Otworki gotowe, no i można zacząć teraz y, naszą y, podeszwę.
Tą włóczkę bawełnianą zaczynam wrabiać w podeszwę. Zostawiamy, zostawiamy ten koniuszek tu z tyłu i całkiem normalnie przeciągamy. Robimy oczko i jeszcze raz przeciągamy i zamykamy. Tą końcówkę najlepiej od razu wrabiać, żeby nam się tam gdzieś nie plątała, no i przede wszystkim, żeby yy, jak ją za krótko przytniemy, żeby yy, bucik nam się nie rozwiązywał. W ten sposób obrabiamy całą, całe okrążenie. Ta metoda robienia bucików jest naprawdę bardzo, bardzo łatwa, więc wydaje mi się, że nie będziecie mieli z tym problemu. Robimy do końca, to znaczy tutaj do początku i zamykamy oczkiem ścisłym. Pierwsze okrążenie już zakończyłam. Coś tutaj mi nie wyszło. Aha. Coś tam jest nie tak z tym. Chciałam to zamknąć oczkiem ścisłym i tutaj zrobiłam gdzieś błąd. <clears throat> Jeszcze raz. Jeszcze jedno oczko i teraz oczko ścisłe. Teraz jest tak, jak powinno być. Już mamy powoli kształt. Pierwsze okrążenie już zakończyłam. Coś tutaj mi nie wyszło. Aha.
Coś tam jest nie tak z tym. Chciałam to zamknąć oczkiem ścisłym i tutaj zrobiłam gdzieś błąd. <clears throat> Jeszcze raz. Jeszcze jedno oczko i teraz oczko ścisłe. Teraz jest tak, jak powinno być. Już mamy powoli kształt. Nasz bucik nabiera kształtu. To już wyrobiłam tą nitkę, więc mogę ją całkiem króciutko przyciąć. Tą za chwileczkę wyrobię, jak będę już używała tą niebieską włóczkę. I zaczynamy nasz bucik już robić w górę. Ten kawałek zostawiamy tak jak w poprzednim, w poprzednim okrążeniu. I zaczynamy na tej samej zasadzie, to znaczy zaczynam to od pięty, mniej więcej po środku. Wkłuwamy się, przeciągamy naszą włóczkę w kolejne oczko, przeciągamy i już mamy to za sobą. Drugie oczko, trzecie, czwarte i tak dalej, aż nasze okrążenie zrobimy do końca. Oczywiście pamiętając o tym, żeby tą, ten kawałeczek już zacząć wrabiać, żeby nam po prostu później go za krótko nie obciąć i nie zepsuć naszej całej pracy, bo bucik zacznie się pruć. Dlatego zawsze staram się to wrabiać od razu, żeby to wzmocnić. Momencik, tutaj za szybko chciałam zrobić.
Tak. I teraz możecie już to przeciągnąć troszeczkę i po prostu wrabiać. Ten koniec można tam wcisnąć gdzieś. I już zaczynam wrabiać ten kawałeczek. Zawsze starając się, żeby tu był przy, yy, z przodu, żeby go tą włóczką teraz przycisnąć troszeczkę. To całe okrążenie robimy właśnie w ten sposób. To jest nasze, nasze drugie okrążenie w tej chwili. Okrążenie to, jak zawsze, zamykamy oczkiem ścisłym. Kolejne nasze okrążenie już za nami. Jak widzicie, tutaj wrobiłam tą włóczkę i jest już bardzo mocno, siedzi tam, zahaczona, dlatego możecie to obciąć, bo to już nie jest potrzebne. Zamknęłam to okrążenie oczkiem ścisłym, następnie, następnie nabieram trzy oczka słupka, chyba słupka, trzy oczka i w każdy słupek, który tu robiłam w poprzednim okrążeniu, wbijam się i robię słupek z jednym nawinięciem. W ten sposób. Znowu kolejne nawinięcie, narzut i kolejny słupek. Jeszcze raz. Kolejny narzut <clears throat> i znowu słupek i drugi raz. Narzut, raz i dwa. I to okrążenie robimy już do końca. Jak widzicie, zaczyna już się nam bucik formować. Dostaje tej, tego kształtu takiego.
Więc robimy dalej to trzecie okrążenie do końca. Trzecie okrążenie zakończone. I teraz zaczynamy czwarte okrążenie. Robimy jedno oczko łańcuszka. I teraz pomiędzy naszymi słupkami wbijamy się, przeciągamy, zostawiamy te dwa oczka, robimy narzut i znowu w to samo miejsce wbijamy się w ten sposób, żebyśmy mieli teraz na naszym szydełku cztery oczka. Te cztery oczka, przez te cztery oczka przeciągamy naszą włóczkę w ten sposób. <clears throat> Kolejny otworek pomiędzy naszymi słupkami, wkuwamy się, przeciągamy, robimy narzut, jeszcze raz w to samo miejsce się wkuwamy i przeciągamy włóczkę przez wszystkie cztery oczka. Kolejne miejsce pomiędzy dwoma słupkami, wkuwamy się, przeciągamy. Mamy w tej chwili dwa oczka na szydełku. Robimy narzut i w to samo miejsce wkuwamy się i mamy teraz cztery oczka na szydełku, które, przez które przeciągamy, momencik, przez które przeciągamy włóczkę w ten sposób. I tak w ten sposób robimy dookoła następne okrążenie, to jest okrążenie czwarte. Jeszcze raz, tu jest bardzo dobrze widoczne. Pomiędzy tymi słupkami wkuwamy się, przeciągamy włóczkę. W tej chwili mamy dwa oczka na naszym szydełku. Robimy narzut, wkuwamy się w to samo miejsce, przeciągamy i przeciągamy nić przez wszystkie cztery oczka. W ten sposób. O, tam się coś zahaczyło. Hmm, jeszcze raz.
Wkuwamy się pomiędzy słupki, przeciągamy, mamy dwa oczka, robimy narzut i jeszcze raz się wkuwamy, przeciągamy i przez wszystkie cztery oczka. Jest troszeczkę idzie ciężko, ale to teraz już przez wszystkie cztery przeciągamy. Narzut, cztery oczka na szydełku w tej chwili są i przez wszystkie cztery. I tak robimy to kolejne czwarte okrążenie. Zamykam okrążenie oczkiem ścisłym i w ten sposób już połowa pracy za nami. W tej chwili patrzymy, ile jest, czy jesteśmy na środku naszego bucika. Mniej więcej. Możemy tutaj przejść oczkiem ścisłym bardziej troszeczkę w lewą stronę. Teraz chyba będzie już ok. I w tej chwili odliczam, żeby zrobić tą piętę troszeczkę wyżej. Może na którymś z tych innych bucików bardziej jest to widoczne. Tutaj jest trochę lepiej widoczne. Ta pięta jest troszeczkę wyżej niż przód. Odliczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mniej więcej osiem, tak. Mniej więcej osiem oczek. Muszę to sobie jakoś zaznaczyć. Nie mam tu pod, pod ręką tego. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem oczek. To jest tylnia część naszego, naszej balerinki. W tej chwili robimy dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, przepraszam, dwa oczka łańcuszka, narzut i wbijamy się w kolejne pierwsze oczko i przerabiamy i powstaje nam kolejny słupek. Znowu I w ten sposób robimy te wszystkie słupki, które y, są przed naszym y, oznaczeniem. Narzut, kolejny słupek, dwa, cztery, pięć, narzut. Muszę zobaczyć, czy teraz jest dwa, cztery, sześć, osiem. Zgadza się. W tej chwili przerabiamy tutaj, gdzie mamy zaznaczenie, robimy narzut i przeciągamy nitkę przez wszystkie trzy oczka. Jeszcze raz narzut i znowu to samo <clears throat> przez wszystkie trzy. I od tego miejsca, <clears throat> przepraszam, <clears throat> zaczynamy robić przód, to znaczy będziemy robili nosek bucika. I przeciągnąć. To chyba się nazywa półsłupek, nie wiem, jeżeli ktoś jest w stanie mi pomóc w tych y, y, oznaczeniach, y, bardzo proszę, bo dla mnie to jest, dlatego wolę pokazać powoli. I tak przerabiamy do miejsca, gdzie, momencik, gdzie znowu będziemy mieli od pięty licząc, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tutaj w tym wypadku będzie dziewięć. Zaraz dojedziemy do tego miejsca, muszę to tylko zaznaczyć od razu, <clears throat> bo już tutaj w tym miejscu będziemy, zaczniemy robić to podwyższenie. W tej chwili przerabiamy do tego <clears throat> miejsca tymi półsłupkami. Gotowe. Dojechałam do tego mojego oznaczenia. To jest w tej chwili, w tej, z tej strony to było, była ósma, momencik, yy, Ósme oczko. W tej chwili tutaj zaznaczyłam dziewiąte, licząc od pięty, ponieważ już tutaj w tym dziewiątym oczku, mam nadzieję, że nie przeliczyłam się, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jedno za daleko. Więc tutaj robię jeszcze ten półsłupek i tutaj już zaczynam narzut, wkłucie i przez wszystkie trzy. I jeszcze raz to samo i przez wszystkie trzy. To jest ten taki skok, można powiedzieć, że tutaj jest troszeczkę wyżej. I teraz już do końca robimy słupki z jednym narzutem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Muszę policzyć jeszcze raz. Ósme to było. Ostatnie. I zamykamy oczkiem ścisłym. To okrążenie również mamy już za sobą. Jak widzisz, jest to troszeczkę wyżej tutaj i już ma kształt bucika. W sumie mamy już zakończony nasz bucik, chyba że ktoś chce, żeby ta piętka była jeszcze troszeczkę wyżej, to przerobić, przerobić można to yy, oczkami czy słupkami zwykłymi czy pojedynczymi. Proszę o pomoc. Po prostu robimy wtedy jedno oczko łańcuszka i wkuwamy się pod każde oczko i przerabiamy do miejsca, gdzie zaznaczone mamy Obcinamy wtedy nitkę i z drugiej strony zaczynamy to samo do miejsca zaznaczenia. Ja tutaj kawałek przerobię, żeby Wam pokazać po prostu, o ile to jest wyższe. Ja chyba dwie czy trzy pary tych bucików właśnie zrobiłam z taką troszeczkę wyższą piętą. Jeżeli nie chcecie tej wyższej pięty mieć, to i chcecie, żeby ten bucik leżał u waszego noworodka dobrze na stópce, to można po prostu tutaj zrobić z tego samego koloru malutką tasiemkę z guziczkiem. Bardzo ładnie to wygląda. Ta praca już w sumie nasza zakończona jest. Pokażę Ci tylko, jak to jest o ten kawałek wyżej tutaj. Teraz trzeba tylko nosek dorobić. To już uzależnione jest od Was. To jest bardzo prosty sposób na zrobienie takich tych okrągłych motywów, aplikacji. Musisz po prostu wymierzyć, i jakie duże to ma być. No i ta cała praca już poza nami. To jest cała filozofia tego. Wydaje mi się, że to jest najłatwiejszy sposób, bez robienia szydełkiem podeszwy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę pisać albo tu na YouTube, albo na Facebook. Jeżeli chcecie, żebym z innych moich filmów, które nagrywałam w języku niemieckim, nagrała w języku polskim, to proszę tylko napisać, a postaram się w jak najszybszym czasie to zrobić. Pozdrawiam i może do następnego razu.